Dobrze, że biegłeś przodem.
Hmm. Ale strzał koło mnie, no koło mnie. Kurde. O nie, widzę gościa na polu. I to takiego wygirowanego. Oni się strzelają między sobą, pro goście. Tutaj kolejny gili, ja pierniczę. Koło mnie praktycznie sto metrów, nie? I mnie zaraz zobaczy.
Niby magili, a to jednak ty go zobaczyłeś.
No, dostałem i nie żyje. No, team trzech chyba.
Aha. No i nie ma.
Śledziłeś ją i ci zniknęła, jak zwykle.
Cel zlikwidowany.
Mhm.
Wybieg na dach i się patrzy.
No, szeregowy awansuje cię na starszego szeregowego. Jak Shin. Chociaż nie, on jest szeregowy.
O, już myślałem, że uciekło. Skąd ta małpa miała takie rzeczy?
Kartofle?
Mokasyny.
Ja.
Musiała zabić jakiegoś szlachcica.
No.
Wódkę? No to na pewno.
<laughs> No to na pewno. <laughs> Teraz mamy pewność. Dobrze, że ją sprzątnąłeś.
Przez chwilę była niepewność, ale tu przegię.
<laughs> Rozumiem. Ukraść broń, jedzenie, ale budkę. A nie, znalaz- nie znalazłeś drugiego hunting scope'a?
Nie.
Eee, eee, kurwa.
Hm.
Kurde, nie mam coli pod... A nie, mam kolę, czekaj, to zaraz jeszcze beknę, to będę jeszcze oblechem, czekaj. Eee.
Ty, ale krowa.
Muszę...
Przede mną. <laughs>
Nawet dwie.
Dobra, Kamil, już mogę?
Tak, no.
E, słabe to było. Może się, może się jeszcze zbierze. E, aha, i ten, e, kurwa.
<laughs> Ja mówię, co to? <laughs> Klikałeś na...
Ciekawe, jak w takim razie jego najgorsze wyglądają, to to się w ogóle nie da oglądać.
Tak. Ja mówię, co ty klikałeś, nagrywaj, ale y, chyba włączałeś nagrywanie, a nie, że nagraj ostatnią minutę. <laughs> I to były jego najlepsze akcje. <clears throat> Jestem tu, gdzie zginąłem. O, ale zombie. Ups. Strzały! To do mnie?
Jak zwykle do ciebie, a to było do mnie.
Aha, dobra.
Koło ciebie spadło?
Kurde.
Znowu blachę gdzieś uwalą.
A.
No, na osiemset strzeliłem.
A to on! Y, padłem. Zombie mnie biją.
No Boże.
Nie bijecie.
Nie!
Ściągałem spodnie. Uuu, we trzech.
Szybko przerwij to.
Ty jeszcze kolegów woła.
Przerwij to szaleństwo.
Co on? Coś fioletowego na patyku niesie.
Tam, tam byłem.
<laughs> Fioletowego.
Dobrze, że nie brązowego.
A tylko bosko autobusem podjechali.
<laughs> Autobusem podej.
One sobie by poszły od ciebie.
No to dobrze, już wstaję. Co to kebaba jadłem?
No?
Nie.
To jeszcze nie wybiegł.
To się zamkło.
No, no to lipa.
No, no jakby, no bo jak tu biegliśmy, to w ogóle nie było słychać.
No, a tu się długo zamkło.
Strzela ktoś.
Strzały.
Skąd, Kasper?
Nie wiem, tu mi był.
Kurwa, no strzela.
Próbuję go znaleźć.
Po mojej lewej, gdzieś jakby w głębi tej. Jest ich kilku przynajmniej. Jeden leży?
A, widzę, no. Dostał drugi.
Drugi leży. Dwóch zabitych, dwóch zabiłem dwóch.
Pięknie, pięknie. Jeszcze ten chyba żyje, dobrze.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden! Za mną!
Dobra, dobra. A, widzę. A nie mogę strzelić, już ci pomagam.
Zabity.
Pięknie.
Zajebani.
Pech, pięknie. No ja ci pomogę z jednym, ale dobra. Pięknie.
To nie były takie nubki, M-kę miał nawet jeden.
A gdzie był Diego w ogóle w całej, podczas akcji?
<laughs> Zabity.
<laughs>
Jezu, chłop ma na dwadzieścia kluczy różnych. Obydwa mieli plate carriery, ale obydwa rozpieprzyłem. Pan cleaning kit by mi się przydał, bo jak ja tyle będę strzelał z tej pożyję.
Ja mam cleaning kita.
No i, i takie akcje proszę na filmie uwieczniać, a nie.
A no tak, bo będzie do, dokładnie wycięte, jak, jak ja trafiłem raz gościa. A później to już zbędne. <laughs> No, wali ktoś do mnie. Gość, dwóch, z nie żyje.
O, gdzie?
Kurde, koło mnie.
Gdzie Kasper dobiegnie, to w auto otworzę.
A jest, widzę typa, tam gdzie był.
Gdzie? Gdzie?
E, już ci pokazuję, tam na T.
Tam?
Tam gdzie był, no.
Cały czas tam jest, tak?
Mhm.
Dokładnie tam, gdzie ty znacz?
Tak, teraz biegnie na prawo w stronę szpitala.
No dobra.
E, kuźwar, bo tu nie mogę dać. Cały, te tutaj do mnie. Dwóch. I zginąłem. No kurde, no co za goście. <laughs> Na górę weszli tutaj. No skąd wiedzieli?
Kurwa, granaty do mnie rzucają, czajcie ich? A, Kamil, Transfer dwa siedem, w ogóle. Mogę się lognąć? Myślicie, że to będzie combat logging?
Nie.
<laughs>
Ja do nikogo nie strzeliłem. Spróbuję się drzwi otworzyć kucając. Kamil, miałeś jedną kurwa robotę. Netto.
We dwóch mi tam weszli. No kto by pomyślał.
No bo ja nie wiem, czy mówię na tym czerwonym siedzicie, to jest najgorsza kurwa lokalizacja jaka jest.
Teraz już to wiem.
Kurwa, ja nie wiem, że wy musicie tak cały czas ginąć i ja muszę tam na kilku typa się zap...
Raz mu się dzisiaj udało.
O, ta, raz.
Kampić na schody, a oni biegali.
Hm? No.
O, tam pisze. Eee, dobra, w ogóle nie będę już to. Dobra, ja idę, bo do roboty trzeba wstać, nara.
To na razie, cześć.
Elo, elo. Szanse się zwiększyły.
<laughs> Szanse się podwoiły.
Popiętrzyły.
Popiętrzyły, tak. Piętrzą się nasze szanse.
Czyli z tego co gada, to powinien tam być jeszcze jeden żywy typ.
No, w sumie tak, no. Ja wezmę swoją tundrę, którą ukryłem i spadam stąd. Zobacz, z domu nas wyeksmitowali. <laughs>
Michele wysłał tam wszystkie jednostki.
Przywódca małp Michele znalazł nasz dom. Chwilowo musimy zmienić miejsce zamieszkania. <laughs> Na przykład
Długi okazały się nie do spłacenia.
tak.
No. Po co ci była ta chwilówka?
Musimy z... <laughs> O co ci była ta chwilówka? Musimy zmienić miejsce zamieszkania na Zelenogorsk. Co ty na to? Myszkino, Sosnowy, G M.
Wziął chwilówkę, nie mamy domu już.
Miało być na chwilę.
A, dwudziestego piątego jadę.
Yy, to Niemiec? A po co ty tam?
Zgadza się.
A po kiego licha?
Zapisałem się do N S D.
A P?
<laughs>
<laughs> Tak myślałem. Co to jest to N S D?
Na szybkie już mamy.
Naszywki mamy.
Nie no, do Opola.
To N S D, co to jest Narodowy Statyw... Co? Co to jest N S D? Narodowy Związek Dreciarzy? To było N Z D. Narodowa Socjalistyczna Diaspora, tak?
Zgadza.
No ale co to, to? Gdzie jedziesz? Na co?
Na test fizyczny.
A, tam, to dobra.
Widzisz, <laughs> mógłbyś ze mną tam na tym teście. Pośmiałbym się z siebie, później ty ze mnie.
Nie jestem konfidentem. <laughs> Konfiturą.
O, powiem ci kawał.
No jak?
Gadają sobie, gadają sobie dwie babki.
No.
Tak mówią, o, ten sąsiad, temu to się po, temu to się powodzi. Nowy samochód sobie kupił, złodziej.
No.
To chu. Ciekawe skąd to ma pieniądze na to.
No.
A ta jedna babka mówi, czekaj, patrzy na godzinę i mówi, o, musimy już iść do kościoła, bo za chwilę się zacznie msza. Koniec.
<laughs> Dobre.
Masz coś lepszego?
Mam. Kolega w pracy ostatnio podjeżdża i mówi tak.
No to da.
E, <laughs> on mówi. <laughs> Nie mógł wytrzymać i mówi tak. Leżą y, w jacuzzi dwa kutasy i jeden mówi do drugiego. Dobra, już wychodzę, bo mi się skóra marszczy. Koniec. Ja też, jak on mi to powiedział, to ja nic, nie?
Aha, to słuchaj.
Cisza. No. Nic ze mnie nie zostało, tylko lina i kapelusz. <laughs> Co oni ze mną zrobili? piętnaście minut do domu się czołgałem.
Ale full H P.
Coś mi tu łazi chyba, ty. Nie, się przewróciłeś znowu?
Nie.
No, ktoś tu chodzi. To ty?
No ja wchodzę, no mam znaczniki.
No ja nie widzę na dół pod, pode mną.
Jak nie, a ja widzę nade mną.
No dobrze, ale musiałbym patrzeć, a tam nie patrzę. Tylko słyszę. O, i tutaj sobie możesz normalnie kampić fajnie. Nawet dla takiego niepełnosprawnego jak ty tutaj się miejsce znajdzie.
Yy, wyrzuć swoje wszystkie rzeczy.
Widzisz?
<laughs> Nie no, musisz mi załatwić
<laughs> Ale śmieszne. <laughs> Dobre.
Salin, Salin Baga.
To dobra, no to załatwię ci. Aha, a masz Salinbaga?
Znaczy, nie. Ja mam Salin Baga, ale nie mam kita.
Dobra.
I ogólnie tabletki przeciwbólowe, wszystko co tam będzie. Jeżeli w ogóle będzie coś.
Nie ruszaj się, chłopku, roztropku, nie ruszaj. No, ruszyłeś się, no, uważaj.
A co mi w dupę wstrzykuje?
No, kurde, bo zmarnuję. <laughs> Co mi jeszcze? Lepiej?
Nie. <laughs>
<laughs> Mam jeszcze starter kita, ale ty nie masz Salinbaga, nie? Ale masz starter kita.
No jak ty mojego Salinbaga wziąłeś.
No tak, ale swojego starter kita, widzisz?
Ciu, ciu, ciu. To się jakbym w lewej słuchawce słyszał.
<laughs> Nie wiem. Leży jeden. I drugi dostał raz, ale zabił mnie. Dwóch wygirowanych, czyli ten bieg do niego, dwóch. Dwóch wygirowanych. O. Magazynek do K siedemdziesiąt cztery. Kolejny magazynek do K siedemdziesiąt cztery. U S G, ale bez magazynka. trzysta blackout.
A ja sobie piję wódkę.
O, antybiotyk bierzesz.
Tak, a, <clears throat> a to... <clears throat>
<laughs> To nienormalne.
Wódka tutaj daje jedzenie.
No co, ale to mądrze pomyśleli, nie? Skąd oni to wiedzieli? To widać, że jacyś profesjonaliści to robili, nie? Przecież tak jest też w rzeczywistości.
Tak.
Ktoś tu był, wyrzucił na ziemię beretę z jednym nabojem. Co się cieszy?
<clears throat> No, że ty takie...
No co, no. <laughs>
A tam pistolet.
No co, ty się tam ciesz. Póki możesz. Trafisz zaraz koło mnie i zobaczymy, kto się będzie śmiał.
Nie, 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 nie. <laughs>